Cześć, tu J B, to nowy SIM Trik na wtorek. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić własny obraz z własnego obrazka. Na początku musimy wejść w bibliotekę i na przykład zrobimy sobie folder obrazki. Teraz znajdę jakiś obrazek, który tu mogę przekopiować. To nie tu. Dobra. Oj. Tu wejdę w folder i sobie zakopiuję. Wspaniale, mam już gotowy obraz. I teraz klikając na obraz, wchodząc w ustawienia, w styl i wymiary, tutaj można kliknąć użyj własnego obrazka i wybrać ten, pod, pod którą nazwą go wstawiliśmy do biblioteki. No to spróbujmy, co z tego wyjdzie. Hmm, hmm, hmm. Okej. Podejrzewam, że on jest wstawiony po prostu odwrotnie. <laughs> I dlatego nie działał. Dobrze, już działa. Wow. <laughs> Dobra, to teraz spróbujmy z tym monitorem, bo w monitorze też się da zmienić domyślny e, widok, który będzie wyświetlany jako ekran. Domyślny obraz. Dobra. Tutaj jest ta opcja. Użyj własnego obrazka. Zrobimy ten sam, który niestety, który niestety się trochę rozciągnie. No ale to kwestia tego, żeby po prostu sobie to... To po prostu kwestia, żeby ładnie sobie dopasować obraz do wymiarów tego, co mamy na ścianie. No, dobrze. Także to wszystko na ten odcinek. Mam nadzieję, że pomogłam.